Drodzy Państwo, ze scen filmowych wracamy do kolęd. Kolęda Uciekali, uciekali to bez wątpienia jedna z najmłodszych kolęd w naszych czasach. Libretto dwie panie Agata i Maryna Miklaszewskie, reżyseria Janusz Józefowicz. Melodię skomponował Janusz Stokłosa. Aranżacja na orkiestrę kapelmistrz Dariusz Wańka. Kolęda Uciekali, uciekali została napisana do musicalu Metro, pierwszego polskiego musicalu po drugiej wojnie światowej. Kolęda jest bardzo rzadko śpiewana w kościołach czy na koncertach, a jest najlepszym przykładem tego, że w każdym pokoleniu Polaków jest potrzeba do chwalenia narodzonego Boga. Prapremiera musicalu odbyła się trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Teatrze Dramatycznym w Warszawie. Dziś dla Państwa kolędę Uciekali, uciekali wraz z orkiestrą zaśpiewa trio orkiestrowe Zuzanna Bomba, Alicja Godek i Wiktoria Ziomek.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni.
Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń.
I rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dzieci może kryć się broń. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar.
Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i strach. Uciekali, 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 na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i strach.
Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt.
Choć często patrol mijał drzwi świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd. Lecz może trzeba szlakiem iść wygnania, tak jak przodkowie nasi kiedyś szli. Może nie tu jest ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie rósł nasz syn. Uciekali, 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 na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i strach. Uciekali, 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 na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i strach. Jeszcze nie wiemy, co nam przeznaczone, i choć przeczucia czasem dręczą złe,
Ojciec Niebieski weźmie nas w obronę i znowu anioł zjawi się we śnie.
Piasek przysypał szlaki do Betlejem, zabłądzić łatwo, trudny każdy krok.
Tak mało mamy, tylko tę nadzieję, która rozjaśnia nam codzienną
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Pustyni żar. Jak najdalej, ukryć w świecie bezcenny nasz skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, ukryć w świecie bezcenny nasz skarb.